Czy byliście kiedyś w takiej sytuacji, że ktoś Wam mówił, no jak trwoga to do Boga i tak dalej, i tak dalej, że tak nie powinno być, że nie powinniśmy być interesowni i w ogóle. Wiecie, że ja swego czasu byłam bardzo związana takimi tekstami i byłam bardzo wrażliwa na takie teksty. I cały czas miałam to gdzieś tam z tyłu głowy. Teraz rozumiem dlaczego, bo to też nie jest takie, wiecie, my jako w ogóle dzieci już jesteśmy bardzo często w taki sposób wychowywani, że właśnie ktoś nam zarzuca interesowność. Jak ja byłam małym dzieckiem, to moja mama bardzo często się na mnie obrażała i wtedy mówiła, że w ogóle się do mnie nie odzywała kilka dni i czasem było tak, że ja czegoś od niej potrzebowałam, więc szłam jako dziecko, żeby ona po prostu mi pomogła, co zresztą było już wcześniej na przykład umawiane, że ona ma mi pomóc w czymś, czy zrobić coś, czy gdzieś mnie zawieźć na przykład. I wtedy padały takie teksty, no właśnie, jesteś interesowna, przychodzisz do mnie tylko po to, bo coś chcesz i tak dalej, i tak dalej. Z moich obserwacji wynika, że bardzo dużo osób było wychowywanych właśnie w taki sposób. Było to bardzo powszechne, pewnie w naszym pokoleniu, nie wiem, czy teraz też tak jest, może teraz jest większa świadomość takich rzeczy. Wtedy jeszcze tak nie było i wtedy nasi rodzice nie mieli tej świadomości. Bardzo często, kiedy mieli właśnie swoje też deficyty, no to w taki sposób nas wychowywali. I myślę, że to odbiło bardzo takie piętno na naszej psychice i na naszym postrzeganiu relacji i też na postrzeganiu relacji z Bogiem. Kiedy my się nawracamy, to właśnie też mamy taki problem. Nawet spotkałam się z tym, że niektórzy mają problem, żeby się ochrzcić, bo mówią, kurczę, ale ja nie chcę być interesowny, bo właśnie jak to wygląda, że ja potrzebuję Boga i tylko dlatego idę do tego chrztu. I naprawdę diabeł potrafi podchodzić ludzi w takich kwestiach, tylko dlatego, że oni właśnie dali się nabrać na to, że my możemy być bezinteresowni. Gdzie sama Biblia mówi, że to nie jest możliwe, że sam Jezus nas porównał do dzieci, które ufają rodzicowi, które nie są w stanie sami zaopatrzyć swoich potrzeb i tak dalej. I właśnie my się mamy stać jak dzieci. Bóg tego chce. I wiecie, że to jest bardzo uwalniające. Ja dopiero wczoraj sobie siedziałam i tak w pełni to do mnie dotarło. Przyszła taka wolność, takie uwolnienie właśnie, że jejku, przecież to jest właśnie takie proste, że kiedy my Właśnie jesteśmy w trudnej sytuacji, kiedy przeżywamy jakiś cięższy czas i zwracamy się, krzyczymy do Boga w tym wszystkim, bo my Jego potrzebujemy. I On o tym wie, że my Jego potrzebujemy i On bezinteresownie, bo to właśnie On jest bezinteresowny, daje nam to, czego my potrzebujemy, tak? Daje nam miłość, zaopiekowanie, troskę, pomaga nam, chce dla nas jak najlepiej. Często też w takich najtrudniejszych momentach przecież wylewa na nas swoją miłość. Właśnie w tych najtrudniejszych momentach najbardziej czujemy Jego obecność, nawet jeżeli wcześniej byliśmy daleko od Niego i tak dalej. Tak jak z tym synem marnotrawnym, który wraca i ojciec go przyjmuje z otwartymi ramionami, taki sam jest Bóg. Właśnie On jest bezinteresowny i wiecie, że przez takie sytuacje właśnie, przez to, kiedy my widzimy, jaki On jest dla nas, kiedy właśnie my przeżywamy trudne rzeczy, kiedy właśnie Jego potrzebujemy i On się nie odwraca, On nam tego nie zarzuca, nie wyrzuca nam, że dlaczego Ty przychodzisz, bo czegoś chcesz ode mnie i tak dalej. On jest inny, On jest bezinteresowny i właśnie w takich sytuacjach my doświadczamy tej Jego miłości i Biblia mówi o tym, że kiedy my doświadczamy tej miłości, to też jesteśmy w stanie kochać. Właśnie ta wdzięczność rodzi się w takich sytuacjach i jest taką naturalną wdzięcznością i naturalnym takim odruchem, no bo Bóg, który jest potężnym Bogiem, bezinteresownie mnie kocha, chociaż byłem daleko od Niego. Bardzo często się zdarza, że nawet po nawróceniu wcale nie spisujemy się idealnie i różne rzeczy się dzieją. I mimo to Bóg nas kocha i czeka na nas z otwartymi ramionami i to jest właśnie ta miłość bezinteresowna, ta miłość agape. I wiecie, kiedy my to naprawdę rozumiemy, to przychodzi ta wolność, przychodzi to uwolnienie. I właśnie w tej wolności rodzi się to zaufanie do Boga i rodzą się przeróżne owoce z tego, tak? Ducha, owoce ducha. Nie z tego, że ktoś nam powie, że o, jaki ty interesowny jesteś, o, jak trwoga to do Boga, o, jak coś tam. Nie z tego. Z tego może się narodzić poczucie winy, oskarżenia, okej, <laughs> ale to do niczego dobrego nas nie doprowadza. Dalej jesteśmy w trybie cielesności, dalej jesteśmy w trybie oskarżenia, w trybie poczucia winy i z takich rzeczy nigdy nie mogą się zrodzić owoce ducha. I Bóg o tym wie. Dlatego uwierzmy w to, jaki On jest. Ja wiem, że nie da się wiecie, że ktoś Wam powie, tak, taki jest Bóg, to trzeba tego doświadczyć. Ja mam tego świadomość. Ale może dla kogoś będzie to, co mówię, może będzie jakimś potwierdzeniem, może Bóg próbuje Ci o tym powiedzieć, próbuje Ci to pokazać, a Ty tego nie przyjmujesz. I być może to, co mówię, będzie dla Ciebie takim właśnie potwierdzeniem, takim otworzeniem tych oczu i zobaczenia, a może faktycznie nie powinienem myśleć w taki sposób, może faktycznie powinienem czuć się wolny, bo Bóg nie chce dla mnie niewoli, On chce dla mnie wolności.
I On chce, żebym ja doświadczał Jego miłości, bo tylko ta miłość powoduje, że my możemy się stawać podobni do Niego. Nic innego nie jest w stanie nas zmienić, tylko Jego miłość.